Siemaneczko, witam was na kanale Macio i dzisiaj pierwsza atakuje Peru, trzecia część Imperializmu. Peru już z nami nie ma, więc losujemy sobie następną drużynę. To jest Bułgaria, atakują centralnie na wschód i to jest atak na Macedonię Północną. Kurczę, no... Nie no, myślę, że tutaj już jest... Bułgaria chyba tro- tutaj troszeczkę, no jednak przeważa, ale to tak ociupinkę. Te Włochy tutaj ktoś by mógł w, ko- w końcu podbić, albo to Włochy podbiją kogoś następnego na tych Bałkanach. Tutaj w ogóle tak, by the way, tutaj ta Rumunia tak, nie? Tą Mołdawię znowu otoczyła, tak mi trochę smutno na tą Mołdawię tak patrzę, nie? Bo trochę, trochę nie powiem, Mołdawia jak się trafi, będzie miała ciężko. No, ej, ale o, chyba oni mają największy wybór, kogo jak na razie zaatakować się. I tak samo jak Lesotho też, kurczę, tutaj ma, ma du- dużo, dużo do wyboru. Bułgaria jeszcze jest. Zobaczymy, kto jest następny. Algier. Atak na Mali. Tak, tu jest Mali, czy co to jest? Tak, to jest Mali. Ej, kurde, teraz mam zag- zagwozdkę. Dużą. Gdyby zaatakowali Mauretanię, by było łatwo. Maroko, ale Mali, Mali ma też bardzo właśnie fajną flagę, ale no... Największy może być tylko jeden, więc dziwny kształt Algierii mamy w tej Afryce dosyć. Chociaż ta prowincja tutaj te się przydały, żeby złączyć te tereny. Ale dobra, nie, nie wygląda to aż tak źle, no. Mali ten zielony ma tylko bar- bardzo ładny odcień. Aj, a tak ostatnio w ogóle patrzyłem. Jakim cudem w Egipcie jest... Nie... Bo w... Bo w Libii jest chyba pięć, a w... pięć milionów, a w Egipcie ze sto chyba. Wytłumaczcie mi to. Kra... K... Libia jest większa od Egiptu, a, a jest mniej zaludniona. Wytłumaczcie mi to. Imperializm spoko. Następny kraj to Madagaskar. Atakowali na północ i zaatakowali Somalię. Ej, kurde, ej, to jest akurat trudne, ale no... Chyba Somali Somalia chce tutaj zdominować to całe, to całe tutaj, że tak powiem, wsch- wschód Afryki. Tutaj w ogóle ta Ruanda nam się rozrosła o Tanzanię. Tak, o Tanzanię, bo tutaj Zambia, tak, tutaj jest Zambia. No i tak to wygląda. Tak wygląda mapa po naszych wszystkich spotk- nie spotkaniach, tylko po całym ogólnym imperializmie. Zium, koło ruszyło i teraz Saint Kitts i Chyba sobie coś zrobię. Nie włączyłem nagrywania, ale Saint Kitts i Nevis zaatakowało Algierię. I nie powiem, dosyć się to zlało. I nie wiem teraz, czy nie zrobić takiego pojedynku, tak jak było z... Z... Czym? Z tym Ekwadorem, nie? Dobra, gra. Ekwador wygrał, niech się cieszą. Namibia, cały czas Afryka. Cały czas. Namibia. Namibia, tak? Następny atak centralnie na wschód i to jest, no, na Botswanę. Tutaj nawet nie ma co mówić, Botswana tutaj zdominuje ten swój region, nie? Namibia przy... przebrzydka flaga, nie podoba mi się ani trochę. Ona... Ona mi się w ogóle no, kojarzy ze pszczołami, nie wiem czemu, ale no nie podoba mi się. Kolory niefajne, jakieś... No ogólnie w, a na świecie jedna z gorszych, a co to dopiero w Afryce. Gdzie Afryka potrafi mieć naprawdę, to już chyba flaga Libii jest lepsza niż flaga Namibii. Następny pojedynek. Peru mi się trafiło. Kenia! Cały czas Afryka! Co prawda, czekajcie. Kenii oni tutaj nie zaatakują, ale już zaatakują. Yy, przy, przy, przepraszam, o Somalii, bo tutaj tak. Czekajcie, nie, to jest, czekajcie, tutaj gdzieś tak mniej więcej, nie no, ale już tutaj trafią. Więc Somalia, widać, że dzisiaj, tak jak mówiłem, chyba tutaj chcą zrobić sobie taką ścieżkę do tam, ale, ej, ale tutaj już mają mocnego przeciwnika, nie? Tutaj już co, coraz grubiej. Mozambik, no to Eswatini to raczej pokonałem i później R P A, no to też już będzie łatwiej, ale ten Mozambik, kurde, jest dla nich, że tak powiem, ciężką prze przeszkodą. Ej, ale tutaj jeszcze są Komory. W ogóle zapomniałem o tym państwie. Tak wygląda nasza mapa świata. No, mam nadzieję, że wam się podoba. Następnie Gwinea Bis Bissau atakuje no na północ i to jest atak na Senegal. Tutaj tak sobie to strzelimy. Senegal, nowe ziemie. No, Bissau spoko flaga. Gdyby Gambia miała tutaj bardziej tereny, to, to myślę, że y, mm, mm, by bardziej były w grze jeszcze by zostały Gwinea Bissau.
Jak chce, jak coś, to za ścianą się drą, nie? Żebyście nie myśleli. Benin! No co, czemu cały czas Afryka, no! Pamiętajcie, Europa jest! No w sumie Europa była, ale jest jeszcze, jeszcze jest wiele innych kontynentów, jest Azja w ogóle. Ej, w, Az- w Azji to tylko ta Mongolia była i ten Kazachstan. Myślę, że no, pff, ale tak na państwo, którego ra- raczej bym się bał wymówić nazwę tutaj. No ale no co, no przyjmują tutaj tereny państw, państwa z na przykład czy takim miastem, czy in, wie, wieloma innymi, co graniczy z Nigerią. Takie też bardzo dzi- dziwna nazwa państwa. I tutaj raczej nic już nie będę dopowiadał. Ej, a kogo jest ta? Gwinei Równikowej, nawet nie wiedziałem. Francja, wow! Dobra. Atak na północ, no Wielka Brytania. Można powiedzieć, że Francuzi skolonizo- skolonizowali następne tereny. <laughs> Że tak powiem. Nie no, ale ogólnie to... Nie, to U S A tutaj mnie dosyć denerwuje na miejscu, co nie wiem, jakiejś ładnej flagi bym to uszczelił, bo nie powiem, to jest denerwujące. No Irlandia niech lepiej tego nie, nie uszczeliwuje, no ale... A, i gdyby to była Anglia, to też by, by nie, bo to jest Anglia, ale... A Wielka Brytania tym bardziej. Wielka Brytania mi się ani trochę nie podoba. Anglia ma no na pewno lepszą od Wielkiej Bry- Brytanii flagę, więc kontynuuję. Bułgaria, Słowacja, Mongolia. To są kraje, które... No, nareszcie Azja! Dobra, patrzymy. Myanmar. Mian... No to Tajlandia trochę po, po, poszerza terytoria w Azji. Już tutaj graniczy z... No w sumie wcze... Nie no, nie graniczyła wcześniej, ale teraz graniczy z przedużą Mongolią. A, i tutaj jeszcze, jeszcze ten Laos, w ogóle też o nich zapomniałem, że był pojedynek. No. I jeszcze wam na koniec pokażę mapę świata. U Mjanmy mi się nie, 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 nie podobały kolory, bo sam wizja na flagę R P A! W mojej opinii oni za, to nie drasnęli ra, raczej tutaj o te tereny. Oni dopiero chyba zaatakowali Zimbabwe. Więc jak najbardziej Zimbabwe, dziękujemy za udział w imperializmie. Oni chyba nawet wygrali jeden pojedynek, o, o ile się nie mylę. No Zimbabwe spoko. Spoko naprawdę było, gdyby tutaj inne kraje uszczeliły, choć w sumie czy to Zimbabwe nie przywrócić. R P A, spoko flaga. Nie no, wiecie co, no ja bym, ja musiałem przywrócić Zimbabwe, no tak teraz wygląda ta mapa. I ostatni pojedynek. A następny atak to będzie kto? Atakuje... O Jezus, Botswana! Na północ.
Myślę, że tutaj stąd zrobimy. A tutaj na północ jak to by wyglądało? Tak, ale dobra, to atakują. Czekajcie, bo tutaj tak. Z tą strzałką jakby to było? Nie, dobra, to jest atak na Angolę. I Botswana naprawdę dzisiaj rozszerzyła swoje terytoria w Afryce. Uwaga, tak wygląda mapa świata po kilkanastu, że tak powiem, spotkaniach. Tutaj obu, o, ki-, kilku tutaj, a jeszcze poszczególne kontynenty. Ameryka Północna, Południowa, Afryka, Europa, już takie miałem, co? Jak ten kontynent się nazywa? Azja, tylko że tutaj no, no ciężko będzie wziąć. O, dobra, tutaj to się, się to, to przymarzę, bo to, to, to tutaj te, to nie ma jak coś dla, dla osób, którzy się nie interesują. Ge-, Gegrom to tutaj nie ma już, no i tak wygląda Azja, no i Oceania. Tutaj bez chyba zmian było. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodobał. I co? Do zobaczenia ju- jutro na następnym. Ha, już myślę, myśleliście, że się z wami nie pożegnam, że wam nie powiem pozdrowienia. Co? trzydziestego pierwszego grudnia nie, po, nie powiem wam już do jutra, ale dzisiaj jeszcze to mogę powiedzieć. I co? Mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodobał. Zasubskrybujcie ten i drugi kanał, czyli Macio T S dwa. Do zobaczenia jutro na następnym odcineczku. Pozdro!